Rozruchu. Piąty raz w tym tygodniu spotykamy się. Dzisiaj porozmawiamy sobie o porównywaniu się i absolutnie nie chcę, żeby ta transmisja była jakimś cyklem dobrych rad. Chcę po prostu podzielić się z Wami moimi przemyśleniami, które zebrałam na podstawie lat doświadczeń z pracy z różnymi ludźmi, ale także swoich osobistych działań i rozkmin, swoich po prostu doświadczeń. I mam nadzieję, że zainspiruje Was to do trochę innego spojrzenia właśnie na ten temat. Jeżeli chodzi o porównywanie się, jeżeli zadam Wam pytanie, czy ktoś z Was się porównuje, no to oczywiście no, nikt głośno nie chce się do tego przyznać, natomiast no, żyjemy w takich czasach, kiedy na każdym kroku jesteśmy bombardowani idealnym życiem innych osób i bardzo łatwo wpaść w taką pułapkę, która sprawia, że nie czujemy się dostatecznie dobre, żeby z czymkolwiek wyjść do ludzi. Nasza samoocena coraz bardziej spada. I właśnie dlatego pomyślałam sobie, że na koniec tygodnia dobrze jest zająć się akurat tym tematem. Cześć Asiu, fajnie, że jesteś. Więc lecimy z koksem i pewnie nie będzie dla Was dużym odkryciem, że powiem, zacznę od tego, że każdy z nas ma w sobie taki wewnętrzny głos, który do nas mówi kilkadziesiąt tysięcy razy w ciągu dnia. I on może być albo wewnętrznym krytykiem, albo może być takim naszym wewnętrznym trenerem. I dobrze, że ten wewnętrzny głos jest, bo nawet te negatywne takie spostrzeżenia mogą sprawiać, że jesteśmy w czymś lepsi. No bo gdyby nie było tej krytyki, no to mielibyśmy mnóstwo beznadziejnych pisarzy, których no nie da się czytać, bo są mega nudni, muzyków bez słuchu, czy rzeczy, które są w ogóle nieużyteczne w naszym życiu, tylko dlatego, że nikt inny nie powiedziałby im, że coś jest nie tak, albo oni sami też nie doszliby do wniosku, że można by było coś zrobić lepiej. Cześć Agnieszko. Więc to jest dobre, bo ta krytyka, niezależnie od tego, czy ona pochodzi z wewnątrz, czy z zewnątrz, pozwala ustanawiać jakieś standardy. I to jest super. Zresztą to, co usłyszałam też właśnie ostatnio gdzieś jakiś cytat taki zobaczyłam, że Potrzebujemy zarówno krytyki, jak i pochwał, bo to jest na takiej samej zasadzie, jak kwiatki rosną pod wpływem, czy tam w ogóle rośliny rosną pod wpływem dwóch czynników między innymi, czyli zarówno potrzebują i słońca, i potrzebują również deszczu, czyli potrzebujemy i tego, i tego. Natomiast no, to musi być też kontrolowane, tak? W sensie no nie deszcz i słońce, ale to, co zostawiamy w swojej głowie. Cześć Sylwia, cześć Iza. Więc właśnie ten temat porównywania taki, myślę, że to jest dobre, bo niezależnie od tego, czy jesteś na etapie takim, że zaczynasz coś nowego, czy jesteś już w gazie, można właśnie wpaść w pułapkę, że nie jestem dość dobra, dość wykształcona, że nie jestem gotowa na to, żeby cokolwiek zmienić. I często jest tak, że do wielu spraw podchodzimy na zasadzie zero-jedynkowej. Tak jakby była tylko jedna konkurencja, w której możemy startować i w której jest jeden zwycięzca. A no to tak nie jest, że jesteśmy albo lepsi, albo gorsi. To mega ogranicza nasze myślenie, bo to jest tak, że ktoś może być super mówcą, a ktoś inny będzie super w pisaniu. No właśnie wczoraj też szukając inspiracji, akurat nie wykorzystam tego dzisiaj, ale szukałam inspiracji i zaczęłam słuchać, czy czytać, no już nie wiem, bo i to, i to robiłam, Mel Robbins, bardzo znana mówczyni, która rozpropagowała taką metodę regułę 5 sekund. Jest jedną z najbardziej rozchwytywanych mówczyń na świecie, ale ona właśnie też pisała, że ona ma chyba dyslekcję albo dysortografię, no jest słaba w pisaniu i to nie jest jej mocna strona, natomiast to, co jest w niej mocne, to jest jej głos. I właśnie zaczęła skupiać się na tej mocnej stronie, która jest, którą może rozwijać. Więc to też jest bardzo ważne, żeby pomyśleć o tym, że niezależnie od tego, jaką pracę wykonujemy, czy co chcemy, w czym chcemy osiągać sukcesy, zazwyczaj jest więcej niż jedna droga, żeby tam dotrzeć. I nie musimy być we wszystkim świetne. Wystarczy znaleźć coś takiego, w czym ja mogę się specjalizować. Ja lubię wspominać czas, kiedy zaczynałam crossfit i z racji tego, że mam słabą wydolność, że nie jestem ani szybka, ani silna. Jedną z rzeczy, która zaczęła mi szybko wychodzić, to były pompki na rękach. W staniu na rękach, w sensie to jest takie ćwiczenie w crossficie. I powiem Wam, że właśnie zobaczyłam, że wiele rzeczy, które jest, to niekoniecznie są moje dziedziny i nie mogę za szybko w nich nie zrobię progresu, więc znalazłam sobie rzecz, której mogę być dobra. I wtedy za każdym razem, kiedy przychodziłam na trening, zaczynałam ćwiczyć właśnie te pompki na rękach po to, żeby robić to lepiej, tak? I znalazłam taką swoją specjalizację. I być może, jeżeli właśnie czujesz się gorsza od innych, to być może jeszcze nie znalazłaś tej swojej specjalizacji. Bardzo ważnym też aspektem, jeżeli chodzi o porównywanie, ja lubię właśnie takie, a propos porównywania, porównanie do tego, że porównujemy czyjąś wystawę ze swoim zapleczem. To jest tak, jakbyś widziała super wymuskany sklep, w którym wszystko jest pięknie na półkach, pięknie tam pachnie. Jakiś taki luksusowy sklep, który kojarzysz, ekspedientki do ciebie podchodzą i po prostu no, jest cud, miód i orzeszki. A ty porównujesz to ze swoim magazynkiem, zapleczem, na którym po prostu jest wszystko porozwalane, nie wiadomo co gdzieś stoi, ludzie się kłócą, bo zaraz ma być to otwarcie sklepu. I ty porównujesz tą sytuację z tym już efektem końcowym. To tak samo jak z innej strony możemy to porównać do tego, jakbyś była w restauracji. Siedzisz sobie w tej restauracji i nie wiesz, jak jest w kuchni, jak wygląda proces przygotowywania całej potrawy, tylko widzisz efekt końcowy, kiedy ty siedzisz już przy eleganckim stoliku, gdzie masz pięknie, właśnie piękne otoczenie i kelner wita cię z uśmiechem, a na kuchni jest stres. I dlatego tak sobie myślę, bo ja swego czasu też, jak miałam właśnie, zwłaszcza jak byłam w takim stanie bardzo ciężkim, jeżeli chodzi o swoje samopoczucie, to przestałam obserwować praktycznie wszystkich. Wszystkie konta, które sprawiały, że ja mogłabym się poczuć gorzej pod wpływem tego, że automatycznie zacznę się porównywać, po prostu przestałam je obserwować, no na przykład na Instagramie. I to jest tak, musimy wiedzieć, że niekoniecznie to, że my widzimy właśnie w tym świecie takim instagramowym czy w ogóle internetowym jakiś wyrywek, urywek życia danej osoby i to, że ona pokazuje jakiś tam sukces, to nie znaczy, że ona nie ma problemów i nie wiemy, co za tym stoi. A poza tym to też jest tak, że no w internecie można wszystko. Ostatnio mój mąż, ja wiecie, nie śledzę takich wiadomości różnych tam w necie i pokazał mi jakąś dziewczynę, która się wykreowała na gwiazdę Bollywood. I ludzie w to uwierzyli, no bo ona po prostu pokazywała to, więc podpierała to teoretycznie jakimiś tam obrazkami i ludzie uwierzyli, że ona jest popularną gwiazdą Bollywood. Można, można. I teraz, więc przestrzegam przed tym, żeby porównywać się z tym, co ludzie zostawiają, jakiś ślad ludzie zostawiają w internecie, bo każdy z nas chce wyglądać tam jak najlepiej. I ja nie mówię, że każdy kłamie, ale każdy pokazuje tą część naszego życia, którą chce pokazać. No nie pokazuje, jak dzieci wchodzą mu na głowę, jak sobie nie radzi, jaki ma bałagan w domu i wtedy, kiedy po prostu z niczym nie zdąża. No tego nie pokazujemy. A co z porównywaniem się w takim momencie, kiedy my startujemy, a ktoś już jest na finiszu? To też jest mega słabe, bo to jest tak, jakbyś oceniała naukę gry na pianinie w porównaniu z koncertem pianisty, który gra od kilkunastu albo kilkudziesięciu lat. To jest niesprawiedliwe i to jest demotywujące. Wczoraj też właśnie odnośnie treningu, bo ja też wracam do treningów i to jest coś, co jest dla mnie trudne, bo się porównuję i nie ukrywam tego, że porównuję się z innymi. Właśnie rozmawiałam z jedną z dziewczyn, które tam w tym momencie no, robi wszystko, co ja bym chciała robić. A też właśnie mi opowiadała o tym, jak wyglądało to, jak w zeszłym roku od marca zaczęła takie właśnie treningi i też nie mogła ćwiczyć tak jak ja, bo też miała kontuzję. Zaczęła robić takie treningi, gdzie po prostu przyjeżdżała tylko po to, żeby odbębnić trening. I ja sobie pomyślałam właśnie wtedy, że kurczę, ona też była w takim stanie, kiedy zaczynała. I każdy z nas ma takie momenty, że kiedyś zaczynamy coś nowego i wtedy też trzeba się skupić na tym, co mam zrobić, na tych drobnych sukcesach, o których rozmawiamy też przez cały tydzień. A to ten punkt docelowy, czyli ta osoba, która na przykład jest na takim miejscu, jakim byśmy chcieli, niech to będzie tylko punkt odniesienia, gdzie mogę dojść. A to nie ma nic wspólnego z tym, czy ty jesteś lepsza, czy ty jesteś gorsza, czy lepsza od kogoś. Więc to jest po prostu bez sensu, porównywanie tego naszego startu z czyimś finiszem. Jeżeli to ma nas demotywować, jeżeli sobie pomyślimy, że no trzeba było zacząć wcześniej, ja już nie jestem taka młoda, ja też mam taką fazę, jeszcze moja Hania ostatnio mi powiedziała: Boże mamo, jak się ma 40 lat czy tam 30 lat, to życie się kończy.
On mówi, a ja nie zdążę tyle rzeczy zrobić. Ja sobie myślę, ja pierdzielę, no masakra. No jeżeli właśnie tak myślimy, to jest masakra. I dlatego właśnie mega ważne jest to, żeby zacząć zauważać te nasze drobne postępy, ale też to, na czym warto też się skupić, to to, żeby na przykład zacząć praktykować wdzięczność. Ja wiem, że to jest takie wyświechtane, teraz bardzo dużo mówi się o tym, ale jak się tak zastanowimy, to często jest tak, że moment, w którym my jesteśmy, dla kogoś byłby olbrzymim luksusem. I no, z natury dążymy do tego, żeby nam było coraz lepiej, więc jeżeli mieszkamy w fajnym miejscu, myślimy sobie, kurde, no mieszkam w szeregówce, no to teraz fajnie by było jednak mieszkać w domu, żeby nie mieć żadnych sąsiadów. Jak mam jakiś tam samochód, wcześniej nie miałam, to sobie myślę, kurde, a ta ma z automatyczną skrzynią biegów albo z otwieranym dachem i też by było lepiej, gdyby tak było. Zawsze znajdziemy coś, <clears throat> do czego moglibyśmy dążyć, co jest fajniejsze niż to, co mamy, ale sobie myślę nawet właśnie a propos treningu. Pomyśl sobie o tym, że może jesteś w takiej sytuacji, że po prostu możesz pójść na trening, a ktoś inny nie może. Ile razy jest tak, że jak zachorujemy, sobie myślimy, kurczę, co ja bym zrobiła, żeby zacząć ćwiczyć. Być może jesteś w takiej sytuacji, że możesz sobie pozwolić na to, żeby pracować, rozwijać swoją jakąś działalność po godzinach i zmierzać w kierunku pracy, którą chciałabyś docelowo mieć. Być może jesteś właśnie w takiej komfortowej sytuacji, że w ogóle masz się z kimś spotkać po pracy, bo koleżanka obok czuje się samotna, bo nie ma do kogo się odezwać. I jest bardzo dużo takich rzeczy, za które naprawdę możemy być wdzięczni. I nawet jeżeli chodzi o, nie wiem, sytuację finansową, właśnie jakiś tam poziom rozwoju naszego, zawsze jest coś takiego, co jest takim miejscem, o którym kiedyś marzyliśmy, a który już jest. Tylko żeby to znaleźć, to najpierw trzeba właśnie zacząć być na te rzeczy uważną. Więc bardzo zachęcam Was do tego, żeby zacząć właśnie praktykować, nawet przed snem sobie wypisać takie 3 rzeczy. Ja z tym pisaniem zawsze teraz powiem Wam, że nie mogę się zmotywować do tego, żeby właśnie zacząć pisać, ale pisanie to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką możemy dla siebie zrobić. Żeby zapisywać właśnie nawet jedno zdanie, czy nawet jedną rzecz, czy nawet w równoważnikach zdań po prostu napisać.
Właśnie za co jestem wdzięczna. Ja naprawdę jestem wdzięczna za to, że mam dwie ręce, dwie nogi, że urodziły mi się zdrowe dzieci. Jest mnóstwo rzeczy takich, za które możemy być wdzięczni. Oczywiście jak sobie myślę o zdrowe dzieci, a później sobie myślę, o tutaj mam z tym problem u jednej, tutaj mam u synka, tutaj mam problem u córki, ale sobie myślę, ale to nie są jakieś takie poważne problemy. Dlatego mega, mega istotne dla mnie jest to, żeby właśnie wracać do tego punktu, że super, jest wiele rzeczy, za które mogę być wdzięczna, bo życie to nie tylko konkurencja, kto ma więcej, kto się bardziej odkupi, kto lepiej wygląda, ale to też właśnie cieszenie się z tego, co mamy, czego doświadczamy w danej sytuacji. Jeszcze jedna taka rzecz, którą Wam powiem, właśnie ostatnio też przesłuchiwałam jakiejś tam audycji właśnie na YouTubie i też takie zdanie, że nie będziesz cieszyć się z własnego domu, jeżeli w tym momencie nie potrafisz się cieszyć z kawalerki, w której mieszkasz. I trochę tak jest, że to nie chodzi o to, żeby zmienić miejsce, żeby zmienić pracę. Jeżeli nie potrafisz doceniać rzeczy, które są wokół ciebie, to choćby sytuacja się zmieniła diametralnie, to będziesz mieć poczucie takiej pustki wewnętrznej, bo albo będziesz czekać na to, że ktoś to zauważy, albo będziesz sobie myśleć, że to jeszcze nie to. To jeszcze nie to, bo to nie tak miało wyglądać. A zazwyczaj jest tak, że w życiu niekoniecznie nasze wyobrażenia pokrywają się z rzeczywistością. Więc chciałabym Was właśnie zachęcić do tego, żeby myśleć o tym w ten sposób, że nasza wartość nie jest mierzona przez sukcesy bądź brak sukcesów innych. I każda z nas na swój sposób jest niesamowita, robiąc to, co robi, bo każda z nas ma inne właśnie zaplecze i co innego może pokazać na tej wystawie sklepowej, ale to są całkowicie inne sklepy. Jeden sklep to będzie sklep z biżuterią, a inny będzie z butami. Każdy jest potrzebny. Więc daj sobie przestrzeń na to, żeby móc być jedyną w swoim rodzaju i daj sobie przestrzeń na to, żeby popełniać błędy i uczyć się na nich. Bo tylko w ten sposób możemy sprawić, że nasze życie rzeczywiście będzie miało jakąś taką wartość, sens i że będzie nam sprawiać też radość. Więc z tym Was dzisiaj zostawiam. I kiedy słyszycie też historie innych ludzi, to Szukajcie tam inspiracji, a nie kolejnego powodu do porównań. To tak jak nie każdy z nas lubi, mimo że się wydaje, że każdy lubi czekoladę, ale na przykład ja lubię najbardziej białą czekoladę, a dla niektórych to jest w ogóle mówią, że to nie jest czekolada. No i co z tego? Mi smakuje najbardziej biała czekolada. A ktoś inny lubi tylko gorzką, a ktoś inny lubi z orzechami, a ktoś inny z truskawkami, która dla mnie jest bleh. No i co z tego? To jest tak, że każdy może znaleźć swój kawałek czekolady, która będzie dla niego tą naj, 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 naj. Więc trzymajcie się i zróbmy sobie dobry dzień, a potem weekend i tyle. Robisz to dla siebie. Dzięki wielkie Wam również miłego weekendu. Super, że byłyście ze mną na żywo. Trzymajcie się. Pa, pa.